Co udało się dzisiaj przygotować na kiermasz?
Na dzisiejszy kiermasz przygotowaliśmy chleb pieczony z pieca, kołacz jodłownicki, ciasteczka, pierniczki, orzeszki. No, różnorodność jest ciasteczek przede wszystkim.
Ręcznie robione ozdoby, gwiazdki, bombki, aniołki, herbata, na herbatę suszona lipa.
Jakieś życzenia dla naszych widzów?
No, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, zdrowia, spokojnych, wesołych świąt.
Szczęśliwego Nowego Roku.
Co dzisiaj nadleśnictwo przygotowało?
My oczywiście tradycyjnie mamy dary lasu, czyli szyszki, jemiołę, sianko z naszych limanowskich łąk. Do tego wszystkiego mamy jeszcze korę. Oczywiście losujemy choinki i oczywiście przyjechał nasz food truck Dobre z Lasu, w którym będziemy mogli spróbować chociażby zupy grzybowej, herbaty zimowej, a także burgerów.
Czy jest w czym dzisiaj wybierać?
No jest, jest tutaj wszystkiego, co tylko potrzebne jest przed świętami do zakupienia.
Nawet pogoda nie odstrasza.
Nawet pogoda nie odstrasza, to jest wszystko i wędliny, i ciasto, wszystko, co tylko kto chce kupić.
Miejscowość nieduża Niepla, tam są moje małe Bieszczady, tam jeżdżę na seanse saunowe, bo seanse robię saunowe i tam nas zawsze ci gospodarze regionalnym produktem częstują proziakami. I wydawało mi się, że nigdzie nie zjem takiego proziaka, a zaraz w Limanowej jest okazja zjeść.
Domki z piernika, pierniczki, ciasto, stroiki, takie własne wyroby.
Cieszy się to dużym zainteresowaniem?
Na razie plus minus, <laughs> ale już trochę sprzedane. Także.
Jakieś życzenia dla naszych czytelników?
No, zdrowych, spokojnych, najważniejsze zdrowych i spokojnych świąt.
Tak stało się tradycją, że spotykamy się, by też, no już tak można powiedzieć, zacząć świętować, cieszyć się, tak jak powiedziałem, że jesteśmy razem, bo to jest bardzo ważne, by też przy tym rodzinnym stole właśnie chociażby rozmawiać i być sobą. To uważam jest najważniejsze. Życzę wszystkiego dobrego, zdrowych, spokojnych świąt, ale spokojnie spędzenia też właśnie w takim gronie rodzinnym. Niech wszystkie marzenia i pragnienia czy plany się spełnią. Tego serdecznie Państwu i wszystkim serdecznie życzę i szczęśliwego nowego roku.